Hejka, hejka, witam was w odcinku kolejnym z Brawl Starsa. Słuchajcie, w odcinku, w którym dalej wbijam Jacky na wyższą klasę. No cóż, zobaczymy, czy mi się uda. Miłego oglądania. Okej, dobra, kolejna potyczka. Znowuż mam dobry team po przeciwnej stronie. A mamy tutaj słabych. Strzeli bramkę? Nie. No niestety, zabił mnie Franek. No strzelaj. Ach, nie strzelił kolega. Niestety. O, Franek mu się naładował, widzę. Franek się naładował. Ajajajajaj. Całe 5 życia mi zostało, zobaczcie. Ale się odkupiłem tutaj już z życiem. Franek, Surge, nie giń. Znaczy giń. Ach, byłem blisko, żeby przejąć piłkę, to bym strzelił gola. Franiu tutaj nieźle daje, widzę. O, ha, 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 ha. Zginie Franek czy nie? Nie zginął. Czemu stoję? Aj, zablokował mnie Franek.
Retaliation mode engaged!
Aj, zepsułem. Ja cię, nie trafiłem. No i moja wina, niestety. Niestety moja wina. Ale słuchajcie, mam to coś, co miałem wcześniej. Blokują mi się w pewnym momentach przyciski. Teraz przed chwilą też się zblokowałem. Nie mogłem się ruszyć. A, no niestety porażka. Minus 7 punkcików. Teraz się nie udało. Lecimy kolejną.
Nie dałem rady przeżyć. Oj. A! Sorry, byczku. Sorry, byczku. Ale udało się wbić gola. Mhm. Rico. No nie! Rico na bramkę strzelił? Jak? Kiedy? W jaki sposób? Dobra. Brawo! O nie! Zepsułem. Dobra. No dokończ ich, dobra. I gol. I gol, strzelaj! Jest. Dokończ ich. Tak jest. Dobra, teraz się udało to wygrać. No, w przeciwnej drużynie gościu grał dobrze. Spróbujmy. Z Mortisem. Dobra, gol jest. Ale zajęli piłkę niestety. A, rozwalił mnie Colt. Nie miałem jak uciec. A, byśmy blisko, byśmy mieli drugą bramkę już. O. Wpadnę do bramki, nie ma co. Nie! Good, mamy to.
Brawo, ładna akcja chyba, co? <laughs> No tutaj najlepsza akcja, kolega, zobaczymy. Tak, jak rozwalił trzech. Trzech rozwalił.
This is one wicked ripper.
Pięknie. No, 3 pucharki zostają do 940, więc jak wbije 950, to już będzie naprawdę ładnie. To już niewiele zostaje do 1000.
Kick some.
Ach, rozwalił mnie. Niestety. Ajajaj, dobra, został zablokowany tutaj.
Out of my way, jabroni. Hey, leave me alone.
No, ale strzelałem! Rozwalili mnie we dwóch, niestety.
Time to go to work. <laughs> I'm wicked good. Hey, watch out, Chowderhead.
Dobra, muszę się wycofać. Dobra, strzeliłem.
Next up, Jackie does it again.
Mieliśmy bramkę piłkę pod bramką, więc nie mieli szans. Ach, ach, byczku, byczku, przeżyj to. Aj, nie dało rady. Nie dało rady przeżyć tego w 3 na 1, niestety. Dobrze, dobrze, idź w tą stronę, idź w tą stronę.
Hey, leave me alone. What the was that?
No, ale mnie załatwił. Tej róży. Nie.
Out of my way, jabroni.
No, wejdzie do bramki, no właśnie. No, rozwal go. A.
Hey, watch out, Chowderhead. What the was that?
No niestety. Jest, jest, jest! Brawo! Piękna bramka, Indra. Brawo. O nie, o nie, wyrównają. O ja cię, w ostatnich sekundach.
W odpowiednim momencie zrobiłem to, ale niestety...
Out of my way, jabroni!
Przegrana. 7 na 7. No trudno, tak to bywa. Cóż. Próbujmy jeszcze jedną. W tym samym składzie. Ale mamy tutaj przeciwników, słuchajcie.
I got plenty more where that came from.
I strzelił na bramkę. O.
Hey, leave me alone! And also, let's go kick some. Hey, leave me alone!
Cóż, pokonał mnie.
I'll fix this situation. <laughs> You look cool.
Ależ błąd, kolego, błąd.
And also, out of my way, jabroni! Hey, knucklehead, come over here!
Nie, no strzelił na bramkę. Jakim cudem nam strzelił bramkę? Dobra, 1, 2. Jeszcze szansa to, że tak powiem... Nie, na szczęście nie trafił. Ach, nie trafiłem też. I rozwalił nas we dwóch. No, przegramy to chyba.
I'll fix this situation.
Ajej, no nie mogę się ruszyć. What? Ale o co chodziło? Znowuż mam tak, że nie mogę się ruszyć. No stoi. To jest zwykle po tym, jak mam piłkę. No niestety. Moja wina, no. Dobra, słuchajcie, pierwszy star dropik.
Time To go to work. What the was that?
Franka nie zabiłem.
Let's go kick some. Seriously?
No, kurwa, jebane Rico. Ups.
I'll fix this situation. Hey, knucklehead, come over here. Moron! And also, I'll fix this situation. Moron! Time!
Niestety porażka. Niestety porażka. 5 razy zginęłem. Młotko, młotko. No i słuchajcie, to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Skończyłem na 916 pucharkach. Pozdrawiam serdecznie kolegę Byczka, który pomógł mi wbić te 916. Jestem na plusie, więc w sumie no fajnie, generalnie bardzo zadowolony jestem z tego powodu. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne filmiki z tej serii, dajcie znać w komentarzu. I cóż, to będzie wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Hejka. Pa, pa!